Do przedstawicieli rządu. Po pierwsze, panie ministrze, czy możemy liczyć na to, że z rządu otrzymamy jako parlamentarzyści raport o skali pomocy udzielonej Ukrainie i Ukraińcom? Taki raport przydałby się, skoro już środki i zasoby z państwa polskiego wyszły. Dobrze, żebyśmy po pierwsze w ramach transparentności w demokracji jako parlamentarzyści wiedzieli, jaka jest skala tej pomocy. Poprzedni rząd wstydził się tego, ile przekazał środków i zasobów państwa polskiego dla państwa sąsiedniego. My byśmy chcieli to po pierwsze wiedzieć, po drugie chcielibyśmy móc posługiwać się tymi informacjami na forum międzynarodowym. W tej chwili nawet prezydent, publikując informacje na swojej stronie, posługiwał się danymi szacunkowymi. Także tu w debacie przede mną posłowie zabierający głos, jak poseł Jaskulski, posługiwali się danymi szacunkowymi. To nie są twarde dane ujawnione przez państwo polskie. Dlatego apeluję o to, żeby rząd takie dane podał do wiadomości publicznej. To jest pierwsze pytanie. Drugie, jaka jest racjonalność za tym, żeby stosować osobny system gospodarowania przywilejami czy wszelkiego rodzaju pomocą społeczną dla cudzoziemców, a zupełnie inny system dla cudzoziemców z paszportami ukraińskimi? Przecież to stwarza na państwie polskim obowiązek posiadania dwóch systemów kontrolnych. Ponadto te przepisy specjalne wobec ludzi z paszportami ukraińskimi, mówię ludzi z paszportami ukraińskimi, bo nie chodzi o narodowość, wbrew pozorom paszportami ukraińskimi posługują się nie tylko Ukraińcy, ale także Rosjanie, Gruzini i wiele innych narodowości. Jaka racjonalność jest za tym, żebyśmy tworzyli osobny system dla paszportów ukraińskich, osobny dla reszty świata? Oraz co z konsekwencjami dla całego systemu prawnego? Zwracam uwagę, że na przykład przywileje z tej ustawy skutkują dla handlu bronią w Polsce, co wydaje się nie było intencją ustawodawcy i pomoc uchodźcom a handel bronią to dwie różne rzeczy. Natomiast jeżeli wprowadza się ludność obcą z obcymi paszportami w te same prawa, które mają obywatele danego państwa, to rodzi to niezliczoną ilość konsekwencji prawnych, których moim zdaniem rząd PiS-u, uchwalając te przepisy przy poparciu pozostałych partii poza Konfederacją, nigdy nie przewidywał. Dlatego wydaje mi się, że racją stanu państwa polskiego jest jak najszybciej przejść do normalnego sposobu wsparcia i prowadzenia polityki wobec cudzoziemców, a nie przedłużania tych nieszczęsnych specustaw, których konsekwencje prawne nigdy nie zostały w tej Izbie ani w pełni przedyskutowane, ani przemyślane, ani zrozumiane. Dziękuję bardzo. To było ostatnie pytanie zadane przez posła.